Siemanko YouTube, z tej strony Dave, witam was w następnym odcinku Daily. Dziewiątą rano, ja właśnie wstałem, ale jestem taki, wam powiem, jakby przyjechało po mnie e, stado słoni. Ktoś jeszcze zrzucił na mnie fortepian i jeszcze przyjechał po, po mnie tir. E, taki kurde się czuję, muszę się obudzić. Ale kawka się robi już, więc dobrze. E, mało czasu w sumie, znaczy mało czasu, no mi się tak wydaje, że mało czasu mam, ale mam trochę tego czasu. Wszystko zależy, ile mi zajmie w body, dlatego jadę tam e, teraz. Zjemy sobie śniadanie, zjemy gofra, bo Karolinka zrobiła gofry proteinowe, zobaczymy, jak wjeżdżają. I co, i się idę ogarnąć na szybko. Zapraszam do oglądania. Spójrz, spójrzcie, moi mili, e, wróciłem do starego przepisu i nie wiem, czy to tak podświadomie, ale te chlebki, w sensie tosty francuskie katowałem, jak chodziłem na studia, pamiętam. To był okres właśnie też redukcji i patrzcie, jak historię zatacza koło. Ogólnie tutaj mam białka jaj, sto pięćdziesiąt gram białek jaj z cynamonem i jednym słodzikiem. W tym otaczam chlebek, to jest sto gram chleba. Jeden się robi tutaj i obracam i przekładam na przykład skyrem czy coś. Mega przepis na redu, polecam Wam przetestować. Może zrobimy jakiś dzień jedzenia niedługo, to yy, Wam go pokażę. Okej. Davey jest dzisiaj niewyrobiony całkowicie. Kurwa, gdybym wstał tak, jak się obudziłem, czyli o tej siódmej trzydzieści, to by ten dzień zupełnie inaczej wyglądał, bo bym miał czas. A tak to teraz... Dobry. A tak to teraz muszę latać. W sumie zaraz jeszcze na bieg, czyli w ogóle nawet jedzenia nie mam zrobionego, co już w ogóle jest hitem. Hmm. Byłem w studiu dwie godziny, trochę mi zleciało, musiałem rozliczyć się z treningów. Tablicę jeszcze przykleiłem na ścianę, żeby była takie rzeczy pierdołowe, więc no, przebieram się i idę biegać. Okej, ludzie, teraz półtora minuty przerwy. E, zabawa biegowa dzisiaj. Półtora minuty przerwy, no wolno. E, zabawa biegowa, czyli e, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jedna minuta progresywnie.
No i półtora minuty luz pomiędzy. Szóstka za mną, przyjemnie. Powiem wam, w ogóle po tym po maratonie tak mi się biega zajebiście, że to jest szok. Naprawdę. Ciśniemy. Tylko też nie ma co przesadzać, bo wiecie, można się spalić łatwo i się gdzieś tam zajechać. Niepotrzebnie. Dobra. Widzimy się już chyba po biegu.
Posiłek potreningowy, czyli ryż, yy, udko z kurczaka. Tam są cztery takie udka, małe, więc spoko. I papryka. Jem, bo się nie wyrobię do roboty zaraz. I na deser tutaj Karolina zrobiła właśnie gofry śniadaniowe i zjem sobie jednego z masłem orzechowym chyba. Mało dzisiaj mam kalorii, tylko czterysta, więc zajadam. Jeszcze tak szybko się dogram do Was. Ja w sumie za chwilkę będę w pracy. Jeszcze włosy mi są, bo się dopiero co wykąpałem. Zjadłem. A co do biegu? Kurde. <clears throat> Bieg naprawdę zajebisty. Naprawdę zajebisty bieg. jedenaście kilometrów mi tam wyszło z groszem. jedenaście i dwieście metrów, coś takiego. E, miałem biec i dwieście metrów mi wyszło. jedenaście kilometrów i dwieście metrów. E, no i w tym ta zabawa biegowa sześć, pięć, cztery, trzy, dwie minuty, jedna minuta, e, <clears throat> sześć minut po cztery trzydzieści pięć, a minuta trzy dwadzieścia sześć, trzy dwadzieścia pięć. <clears throat> Przydusiłem, bo chciałem zobaczyć. E, patrzcie na to. Challenge dwieście dwadzieścia w martwym ciągu i mila poniżej pięciu minut. Czyli to jest powiedzmy mila, no czyli pięć minut trzeba pobiec. A ja minutę na tym tempie wytrzymałem. No i no dobra, no to była ostatnia seria. To powiedzmy może połowę z tego bym dał radę teraz aktualnie, nie? <laughs> Więc trzeba się do tego przygotować. Muszę popracować porządnie nad szybkością. W pierwszej kolejności, co teraz chcę się skupić na siłowni, to popracować nad szybkością, bo jej brakuje mocno. Tym bardziej, że jestem klocem, więc ee, no, nic nie zrobimy. Hej moi mili, z tej strony Dave. Kilka dobrych godzin później, więcej niż kilka, w sumie z dziewięć, dziesięć godzin później, dziesięć godzin później praktycznie, e, to ja e, już po pracy wykąpany, po filmie, oglądamy film Marvela ogólnie z Karcią. E, jesteśmy teraz, zaczynamy trzecią fazę, skończyliśmy właśnie Kapitana Amerykę, Wojnę Bohaterów. E, muszę jej pokazać te uniwersum, bo ja to oglądałem wszystko po kilka razy, a za dwa, za dwa lata, za półtora roku w sumie bardziej Wychodzi Avengers Doomsday, więc nie mogę się doczekać. Ja uwielbiam te filmy, te seriale, po prostu sztos. I co? dwudziesta trzecia trzydzieści, więc ja idę spać. Jutro to małe przejście mam, bo idę do pracy od dziesiątej do osiemnastej, więc rano jak wstanę, chcę zrobić siłówkę. No i co? I od osiemnastej w sumie będę miał fajrant, więc zajebiście. Fajnie by było tak w piątek też, zobaczymy, czy się uda. No chyba w sobotę jeszcze do pracy, więc przypał i tak. Ale nic nie poradzimy, trzeba robić, trzeba hajs robić. E, także dzięki, że oglądacie, ludzie. Ja kończę już ten odcinek i widzimy się już jutro. Pozdro! Bang!